Jak to jest z tym badaniem trzeźwości? Czy policjant może zbadać każdego kierującego, czy też nie? Już tłumaczę. Wcale nie trzeba popełnić wykroczenia w ruchu drogowym, czy też jechać zygzakiem, aby być skontrolowanym pod kątem stanu trzeźwości. Często słyszymy, że policjant musi mieć podejrzenie, że ktoś kieruje po spożyciu alkoholu. No nie do końca. Niektórzy nawet twierdzą, że lepiej nie poddawać się badaniu, bo i po co? Ale czy wtedy policjant tym bardziej nie będzie podejrzewał, że nie chcesz się zbadać, bo spożyłeś alkohol? Policjant może zażądać od kierującego, aby poddał się badaniu trzeźwości. Może tego zażądać również od osoby, którą podejrzewa, że mogła kierować pojazdem, na przykład gdy policjant nie widział, że dana osoba kierowała. Pamiętaj, że można przeprowadzić badanie trzeźwości w toku kontroli ruchu drogowego, a więc zawsze zatrzymujemy pojazd do kontroli właśnie po to, aby sprawdzić, czy kierujący nie spożywał alkoholu i jeśli spożywał, wyeliminować go z ruchu, aby nie doprowadził do jakiegoś zdarzenia na drodze. Zbadanie jak największej liczby kierujących może uratować zdrowie, a nawet życie tobie i twoim najbliższym.